Nieświęci garnki lepią. Umiesz taki ulepić?
Ja nie, ale w garncarskiej wiosce w Nidzicy wszyscy umieją.
Wszyscy umieją? A nauczą Ciebie?
Myślę, że tak. Wiem, że, wiem, że tak. Zapraszamy, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
Zapraszamy do garncarskiej wioski. Być może nie tylko na lepienie garnków, ale również na wesele.
Kamionki. Niewielka mazurska wieś położona kilka kilometrów od powiatowego miasta Nidzica. Region od lat boryka się z gospodarczymi trudnościami. Wysokie bezrobocie i brak zawodowych perspektyw zmusza młodych ludzi do wyjazdu. A większość z tych, którzy zdecydują się pozostać w rodzinnych stronach, poszukuje pracy lub korzysta z pomocy społecznej. Kilka lat temu grupa ludzi skupiona wokół Fundacji NIDA postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce. W ramach projektu W stronę polskiego modelu gospodarki społecznej budujemy Nowy Lisków utworzono przedsiębiorstwo Garncarska Wioska. Fundacja wzięła na siebie koordynację całego przedsięwzięcia i zachęcała mieszkańców wsi do udziału w projekcie. Pozyskano też partnerów i to zarówno z okolic, jak i ze stolicy, między innymi Powiatowy Urząd Pracy w Nidzicy, tamtejsze Starostwo Powiatowe, Warszawski Instytut Spraw Publicznych, Fundację Wspomagania Wsi oraz Europejski Fundusz Rozwoju Wsi Polskiej. Przedsiębiorstwo Społeczne Garncarska Wioska ma swoją siedzibę w zabudowaniach dawnego gospodarstwa rolnego. Obiekty zostały poddane gruntownej modernizacji tak, aby mogły służyć działalności edukacyjnej, produkcyjnej i rozrywkowej. Obecnie firma zatrudnia kilkanaście osób ze wsi Kamionki i okolic. Mimo że działa od kilku lat, to ma już na swoim koncie wiele nagród i wyróżnień w konkursach międzynarodowych, krajowych oraz regionalnych.
Pomysł utworzenia takiego miejsca zrodził się po realizacji projektu związanego z ginącymi zawodami i polegał on przede wszystkim na tym, aby stworzyć miejsce, w którym ludzie bezrobotni, nauczeni już określonego zawodu, mogliby tą pracę swoją kontynuować, mogliby znaleźć po prostu swoje miejsce na ziemi. Pomysłów było bardzo wiele, ale dzięki operatywności pani sołtys wsi Kamionka akurat znalazło się to w tym, a nie w innym miejscu.
Początek był, że tak powiem, maleńki, bo wykupiona została ziemia z budynkiem mieszkalno-gospodarczym i ten budynek ze względu na stan techniczny musiał być rozebrany. Postawiony został drugi, podobny architektonicznie do tego poprzedniego. I w tym pierwszym budynku znalazły pracownię, znalazła się pracownia krawiecka. Zaczynaliśmy tylko i wyłącznie od dołu tego budynku. Była malutka pracownia krawiecka, pracownia papieru czerwonego, znalazła się sala konferencyjna, potem została wybudowana garncarnia, a w tej chwili już rozbudowana garncarnia po czterech latach działalności. Cały czas teren przedsiębiorstwa się powiększa, powstają nowe obiekty, aby przyciągnąć do nas jak największą grupę, zróżnicowaną grupę, bo i dzieci, i młodzieży, i osób dorosłych.
Panie są na naszym kursie tu kilkudniowym, więc od podstaw uczą się, co można zrobić gliny i jakimi sposobami. W tej chwili właśnie jest toczenie na kole, ale też i robimy pracę ręczną, czyli z wałeczków, z płatów, z gliny. Różne rzeczy można coś tam stworzyć.
Jesteśmy spółką, czyli samodzielnym przedsiębiorstwem, samodzielnym podmiotem gospodarczym, który musi zapracować, zarobić na utrzymanie, pokryć koszty, prawda, utrzymania całego przedsiębiorstwa, ale jednocześnie organizując jarmarki, organizując imprezy kulturalne, jesteśmy również taką placówką historyczną, placówką pielęgnującą tradycje mazurskie, bo przecież naszym produktem lokalnym jest wesele mazurskie, taka impreza integracyjna.
na której pokazywane są obrzędy Wesela Mazurskiego. I to nie na zasadzie przedstawienia, ale na zasadzie czynnego uczestnictwa. Zajmujemy się organizacją kursów rzemieślniczych. To nie są warsztaty jednodniowe. Takie kursy w zależności od rodzaju trwają cztery, pięć dni, a bywały takie, że dwanaście dni. Wychodzą ludzie już z umiejętnościami i potem w domu te swoje produkty wykonują i mogą w każdej chwili przynieść je do nas, a my im będziemy to sprzedawać na jarmarkach, na targach, na które jeździmy, czy tutaj u nas w sklepiku.
Jeśli jestem tutaj, właśnie przyuczam takie spragnione dusze, piękna oczywiście, i jednocześnie mówię paniom o tym, jaki pożytek z tego. A więc mamy to przeżycie duchowe po raz jako jeden numer. Po wtóre, możemy na sztuce zarobić. Dzisiejsze czasy wymagają tego, prawda? Żeby człowiek sam sobie nawet pomógł. Dzięki tej wiosce właśnie, dzięki organizacji takim właśnie oto wszelkiego rodzaju warsztatom, możemy posiąść różne, różne umiejętności. I możemy to potem też sprzedać i pomóc sobie przeżyć od pierwszego do pierwszego.
Położyłeś tą, teraz idzie ta, ta i dalej ją zostaw, tu masz pole następne.
Proszę pana, y, czy łączyć to tak jak na krzyżaczku, w sensie, że końcówka cienka do cienkiej?
E, nie, te, teraz jak doprowadziliśmy do tego momentu, to będzie ta, tak samo teraz, tak jak to jest. E, robimy, będzie nazywała się górna kima. Bierzemy dwanaście teraz sztuk wikliny. Po trzy razy, tak jak zaczynaliśmy dolną kimę u dołu. Teraz będzie górna. Trzy w jedną w rękę.
Musimy na siebie zarobić musimy, i cały czas o tym pamiętamy.
żeby na siebie zarobić, dlatego też pracujemy, my nie, my nie liczymy czasu. My zapraszamy gości do nas na wizyty, często są dwie, trzy grupy, uruchamiani są wszyscy pracownicy wtedy do pracy. Każdy ma wyznaczoną swoją działkę i każdy jest świadomy tego, że musi spełnić swoje obowiązki jak najlepiej, bo wtedy zarabia pieniądze na siebie. I wszyscy mówią, że wy macie tutaj strasznie dużo pracy, ale my się cieszymy, jak mamy dużo pracy, bo my wtedy zarabiamy. A jest niedobrze, jak nie mamy tej pracy, bo jednocześnie nie zarabiamy. A poza tym tak, tutaj nie można pracować na zasadzie osoby, która pójdzie do biura, odsiedzi swoje godziny i wyjdzie. Tutaj trzeba pracować często fizycznie, ale trzeba też pracować sercem, bo jeżeli się nie ma serca, to tego miejsca to, to, to nie wyjdzie po prostu.
Goście mogą zwiedzać starą mazurską kuźnię wyposażoną w zabytkowe urządzenia, a także uczestniczyć w festiwalach teatralnych, muzycznych i jarmarkach sztuki ludowej. W Starej Stodole urządzono bowiem scenę z widownią na kilkaset miejsc. Ale to nie wszystko.
Marzy nam się wybudowanie karczmy, że chcemy zwiększyć nasze pracownie, że budowany jest rajski ogród, że robimy imprezy kulturalne. To wszystko jest robione pod tym kierunkiem, żeby ściągnąć tutaj jak największą rzeszę gości do nas, bo każdy jeden gość to jest dla nas jakiś dochód, prawda? To są pieniążki, które my zarabiamy, a nie możemy liczyć na pieniądze unijne, bo one też się w pewnym momencie skończą. Możemy liczyć tylko i na siebie.